Czy system punktów do licencji trenerów to uczciwa gra? A może wielka loteria koneksji? Wyścig po punkty do licencji trenerskich. Czas start! Późna jesień każdego roku to w środowisku trenerskim walka o punkty do przedłużenia licencji. Niewtajemniczeni mogą nie wiedzieć, o co tutaj chodzi, ale trenerzy znają tę pieśń doskonale. Otóż trener, by przedłużyć swoją licencję trenerską, musi się szkolić. Wróć, w zasadzie powinienem powiedzieć, że trener, by przedłużyć swoją licencję trenerską, musi uzbierać wymaganą do jej przedłużenia liczbę punktów za udział w określonych szkoleniach. P Z P N przez lata wraz z wojewódzkimi związkami piłki nożnej zmonopolizował ten rynek i w zasadzie szkolić musisz się tam, gdzie P Z P N ci wskaże. Nie dlatego, że tam występują określone treści. Nie dlatego, że programy tych szkoleń są w jakiś sposób weryfikowane. Po prostu szkolić musisz się tam, bo ktoś za to zapłacił. Każdy związek piłki nożnej swój patronat indywidualnie wycenia. I nie chce mi się omawiać tego tematu po raz kolejny, bo kilkukrotnie pisałem o tym na Weszło w przeszłości. Pisałem o tym, jak dziurawy i kuriozalny jest to proceder. Ale P Z P N kilka miesięcy temu stworzył przepisy, które są jeszcze ciepłe, są świeżutkie. I przepisy te już pozwala łamać. Konwencja trenerska P Z P N powstała po to, by, przeczytam teraz, zapewnić najwyższe standardy kształcenia trenerów piłki nożnej, by wspierać przejrzyste, obiektywne i niedyskryminujące zasady uznawania kwalifikacji trenerskich. Generalnie Szkoła Trenerów P Z P N przez ostatnie miesiące jak mantrę powtarza, że ma być jeszcze bardziej transparentnie niż kiedyś. Ale niestety za słowami nie idą czyny. Zapytaliśmy kiedyś dyrektora Szkoły Trenerów P Z P N o punkty do licencji, które mogłyby się pojawić na naszych wydarzeniach. Pytaliśmy wtedy o któreś ze szkoleń online. Czy skoro szkolenie czy konferencja jest online'owa, to my możemy sobie wybrać patronat dowolnego związku wojewódzkiego, czy jak to wygląda? Nie, nie wybieracie, musicie ją zorganizować we współpracy ze związkiem, z który pod, pod który podlegacie, w sensie takim, że jeżeli nadajecie z Wrocławia, no to podlegacie pod Dolnośląski Związek Piłki Nożnej. Tam skąd nadajecie, tam jesteście przypisani i tam powinniście ubiegać się o patronat. Więc będąc uczciwymi, bo mamy studio we Wrocławiu, widzicie je na załączonym obrazku, stwierdziliśmy, że okej, jedyną opcją jest Dolnośląski Związek Piłki Nożnej. Ale że warunki, które Dolnośląski Związek Piłki Nożnej nam zaproponował, mianowicie opłaty na poziomie takim, jakbyśmy przy tym szkoleniu raczej pomagali, a nie je organizowali, tworzyli, wymyślali i od A do Z spinali, no to stwierdziliśmy, że to nam nie odpowiada, więc punktów nie mamy. Ale przez Lata, ostatnie lata obserwujemy też działania innych podmiotów i widzimy, że ta zasada dotyczyła tylko nas. Co najmniej kilku organizatorów szkoleń komercyjnych, tak to nazwijmy, organizuje te szkolenia we współpracy z różnymi związkami piłki nożnej, z różnymi wojewódzkimi związkami, no i nikt w tym nie widzi niczego problematycznego. Najczęściej wybuch tego wszystkiego jest w listopadzie czy w grudniu, bo właśnie wtedy zapotrzebowanie jest największe, no i wtedy można nabić na tych szkoleniach najwięcej, no i wtedy uaktywniają się wszystkie te podmioty, które przez większą część roku czasami działają mniej, a czasami wcale. No ale dobra, to jest ich sprawa, ten temat został już przez lata przez nas przetrawiony, no ale zobaczcie na to ogłoszenie. Trafiliśmy na Facebooku na coś takiego. Już dwudziestego trzeciego listopada spotykamy się na multikonferencji trenerów dwa tysiące dwadzieścia pięć online. To wyjątkowe wydarzenie dla trenerów, edukatorów sportu, którzy chcą rozwijać swoje kompetencje bez wychodzenia z domu. I mówię tu trafiliśmy, bo Paweł podesłał mi tego screena z uśmieszkami, takimi wiecie, tymi uśmieszkami z płaczem, płaczem ze śmiechu. E, takie, które mówią nam, no ja p***. Z początku nawet nie wiedziałem, o co mu chodzi, bo nie do końca kojarzyłem w ogóle nazwę tego podmiotu. Pierwszy raz ją chyba e, zobaczyłem na tym screenie. Ale okazało się, że za, za tę multikonferencję można zgarnąć cztery punkty do przedłużenia swojej licencji. No i wtedy skumałem, o co mu chodzi, bo cztery punkty za wydarzenie online to jest wbrew konwencji trenerskiej P Z P N, która dopiero co ujrzała światło dzienne. W ów konwencji w załączniku numer cztery czytamy, że za szkolenie uzupełniające w wersji online można zdobyć punkt lub dwa punkty. Cztery to w ogóle zdobyć można za kursokonferencję, w której dodatkowo jeszcze jest zorganizowany przez sam P Z P N panel i forma interakcji z uczestnikami. Żeby było jasne, po pierwsze, ja nie wiem nawet, kto za tą konferencją stoi, bo patrząc na prelegentów, ja te twarze znam, więc zakładam, że stoi za tym ktoś, kogo też znam. Po drugie, tych prelegentów cenię, więc uważam, że to może być nawet ciekawa konferencja. No i po trzecie, ja w ogóle nie uważam, żeby to było coś złego, że w ten sposób można <laughs> zdobyć punkty do przedłużenia licencji. No bo jedziesz, kształcisz się, spędzasz x godzin w danej sali, czy oglądasz to online, też spędzasz kilka godzin przed komputerem, to chyba wystarczy, by być na bieżąco. Chyba o to w tym chodzi, żeby trener nie wypadł z obiegu, żeby śledził najnowsze trendy. Tylko po co P Z P N sam sobie przeczy? Po co publikuje konwencję trenerską w maju i przy każdej okazji chwali się nią, a w wywiadach opowiada o tym, że Zasady wreszcie są ustandaryzowane, wreszcie są transparentne. Skoro w listopadzie przybija pieczątkę pod szkoleniem, które łamie te przepisy, które jest wbrew konwencji trenerskiej. I myślę sobie, że pewnie w papierach to są dwie konferencje, jedna po drugiej i można je w ten sposób zrealizować i pewnie tak to zostało zgłoszone. Nie wiem, tak się domyślam. Tylko czy ludziom ze szkoły trenerów P Z P N o to właśnie chodziło? Czy jak pisali konwencję trenerską, to myśleli sobie, no będzie taka furtka, jak coś takiego się pojawi, to oczywiście podpisujemy się pod tym. Czy po to w P Z P N ustala się zasady, żeby przy pierwszej, lepszej okazji już je obchodzić? To może w ogóle za rok zrobimy multipunktowanie roku i to będzie wydarzenie za tysiąc złotych, czyli będzie można na tym dobrze zarobić i to będzie wydarzenie, które ciągiem będzie łączyło trzy kursokonferencje z panelami P Z P N-u i na których będzie, no fakt, że to będzie trwało osiemnaście godzin, ale jakoś damy radę, będzie można ukulać punkty na całe pełne trzy lata. No i później mamy z głowy kształcenie jakiekolwiek. Dla jednych zasady są opisane, inni poprzez swoje relacje z poszczególnymi osobami obchodzą przepisy i wręcz tym przepisom śmieją się w twarz. Bez względu na to, czy chodzi o łączenie konferencji, czy chodzi o to, skąd realizujesz szkolenie online, każda mała ścieżka może być wykorzystana, jeżeli jesteś w układzie. Nie wiem, czy to nie za mocne słowo, no ale no trochę chyba tak, tak chyba możemy powiedzieć, skoro pewne osoby mogą coś zrobić, a inne nie mogą. Ostatnio w wywiadzie dla asystenta trenera Sławomir Kopczewski, czyli nowy wiceprezes do spraw szkolenia, powiedział, że nie chce zamiatać żadnej sprawy pod dywan, nawet tej najmniejszej. No nie wiem, panowie, czy robimy coś z tym i faktycznie jesteście transparentni i faktycznie trzymamy się przepisów i stricte ich pilnujemy i wobec każdego te przepisy będą równe, czy jednak w grze są zbyt duże pieniądze i mogłoby się okazać, że za chwilę dwa, trzy, trzy podmioty, które robią dobre szkolenia, pewnie w tym będzie mój EkstraTrener, pewnie będzie w tym mój podmiot, no przejmą trochę za dużo tego rynku i to wpłynie za mocno na wojewódzkie związki, które przez to nie zgodzą się na takie zmiany. Nie no, żartuję, nie musimy na nic tutaj sobie odpowiadać, bo ja znam już odpowiedź, bo kilka lat temu spotkaliśmy się po to, żeby omówić tę współpracę i o to, jak w ogóle to by mogło wyglądać. Ja wtedy otwarcie powiedziałem, że dla mnie to jest monopol i wycenianie tych konferencji czy jakichkolwiek szkoleń przez wojewódzkie związki według jakiegoś widzimisię i bez żadnych zasad nakreślonych z góry jest kuriozalne i prowadzi donikąd. No ale wtedy, no ja tego bezpośrednio nie usłyszałem, ale przez osoby trzecie usłyszałem, że to się nie może wydarzyć i najlepiej żeby takich spotkań już więcej nie organizować. Ja od tego czasu jestem odsunięty na boczny tor i nasze szkolenia nie są w ogóle punktowane. Nawet usłyszałem, powiedzmy, od najwyższych rangą ludzi w szkole, Przemek, no dogadaj się z nimi. Tylko że ja się nie chcę dogadać. Właśnie to jest najgorsze w tym wszystkim i najśmieszniejsze w tym wszystkim, że ja no mi tak naprawdę nie chodzi o kasę. Trochę pewnie chodzi, bo to jest e, żenujące, żebym zapłacił takie kwoty, jakie wojewódzkie związki chcą e, za to, żebym ja miał punkty na szkoleniu, które mówię od A do Z przygotowuję, wymyślam, e, organizuję, dbam o jakość nagrań, o organizację tego całego procesu sprzedaży, reklamy, marketingu i tysiąc jeszcze innych punktów w naszych procedurach realizuję, po to, żeby potem oddać połowę kwoty, którą zarobię komuś, kto powie ok, masz tą przybitą pieczątkę, no to to jest dla mnie po prostu nierynkowe. Ale wracając, nie chodzi tu o kasę, tu chodzi o ideały, które jednak trochę we mnie jeszcze mm, siedzą i myślę sobie, że skoro um, z Mamczakiem się dogadacie, bo Mamczaka warto będzie uciszyć, bo on nie będzie sobie nagrywał tych swoich głupkowatych wypowiedzi właśnie w tym studiu, w którym siedzi, no to co z kolejną osobą, która pojawi się na rynku? Załóżmy, że przychodzi ktoś, kto organizuje lepsze i bardziej wartościowe szkolenia niż szkolenia wojewódzkich związków piłki nożnej i robi je lepiej niż EkstraTrener i robi je lepiej niż wszyscy w Polsce, no to on też się musi ułożyć, nie? On też musi wejść i się dogadać. I właśnie dlatego, że ja wierzę w moc argumentów i wierzę w to, że zasady powinny być równe dla wszystkich i powinny być jasne i określone, no to nigdy się na to nie zgodzę i właśnie dlatego się nigdy nie dogadam. No i tyle. Najwyżej będę poza grą szkoleniową. Może tak się zdarzyć, chociaż na razie na to nic nie wskazuje, bo dobijamy do tych granic górnych pułapów, które można w ogóle osiągnąć w szkoleniach punktowanych, jeżeli chodzi o liczbę uczestników, a robimy to bez punktów. Dobrze, że w tym wszystkim są jeszcze normalni ludzie, normalni trenerzy, którzy faktycznie chcą jakości, doceniają merytorykę i doceniają wartość, którą sami chcą ocenić. Nie chcą, żeby ktoś za nich to oceniał. Tak jak chce tego P Z P N, no i oni decydują swoimi portfelami o tym, że to studio funkcjonuje, a nie mam tutaj na przykład wybudowanej łazienki. Myślicie, jakiej łazienki pewnie? No sąsiad za ścianą ma łazienkę w tym miejscu, dlatego przyszła mi do głowy łazienka. A jeżeli w Macie punkty, tak jak ja. To dwudziestego ósmego grudnia we Wrocławiu odbędzie się siódmy Kongres Wiedzy o Szkoleniu Piłkarskim. Wydarzenie roku z topowymi prelegentami, którzy swoją unikalną wiedzą podzielą się ze sceny Multikina. Jedyna konferencja bez punktów w Polsce. Zero punktów, sto procent merytoryki. Wpadajcie do Wrocławia i zrobimy sobie multiprzyjemność ze spędzenia tego czasu razem. A, ja podczas przerw kawowych w tym roku będę chodził między wami i będę się przysłuchiwał tego, o czym rozmawiacie. A najciekawsze przemyślenia będę nagradzał punktami. Punkty z kolei wymienicie na vouchery, a te do wykorzystania będą wieczorem w Pomelo podczas afterparty. Do zobaczenia!